Cześć, jestem Izitap, witam was w konkursie na tysiąc widzów! Na czym będzie polegał konkurs? Musicie zrobić coś związanego z moim kanałem, niekoniecznie musi być to forma jakaś elektroniczna, coś takiego, nie wiem, o co mi teraz chodziło tak naprawdę. Chodzi mi o to, że musicie nawet, nie wiem, narysować coś, zrobić jakiś budynek w Minecrafcie, czy nie wiem, składankę moich filmów, coś takiego. Aby było związane z moim kanałem, z moimi seriami i miało coś też związanego z zombie. Tak sobie wymyśliłem coś takiego, jakiś plakat, nie wiem, co tam chcecie. Do wygrania będzie... Dokładnie wam zaraz powiem. Um, do wygrania będzie... Będzie... Nie chcę mi się strona wczytać, nie wiem czego. Do wygrania będzie... Wszystko oczywiście, znaczy oczywiście nie takie oczywiście, ale wszystko będzie e, dla pierwszego miejsca, więc będzie jeden zwycięzca, drugi może pomyślę nad jakąś nagrodą pocieszeniową czy coś takiego, nie wiem. Nie wiem, czy w ogóle będę wybierał drugie miejsce, ale będzie do wygrania pięć gier. Amnesia The Dark Descent, Limbo, Psychonauts, czy coś takiego i Superbohater, Sword and Sworcery E P, coś takiego. E, Wszystko to jest Humble Bundle, Humble Indie Bundle pięć. Taka, takie pięć gierek bez bastionu, a też można kupić, ale to trzeba już by zapłacić około osiem euro, więc trochę dużo. No i tak, zgłoszenia będą chyba do następnej niedzieli, czyli to będzie do dziesiątego czerwca. Dotąd będę zbierał zgłoszenia, przyjmował. Na e-mail, który będzie w opisie, podam go. No i tak, chyba tyle wystarczy powiedzieć, tak? Nagrody, kiedy, znaczy do kiedy, co do wygrania. I powodzenia, i komentujcie, subskrybujcie i na razie.